Wróciłem nie o to, żeby walczyć o pas, tylko wróciłem do tego, żeby walczyć z najlepszymi. A jeżeli to ma być walka o pas, no to musiałbym, wygrywam, znowu muszę bronić, często to robić, a musiałbym znowu go wakować. To po prostu logicznie sobie pomyślę nad tym, tyle.
Ja dodam od siebie, że decyzję o tym, czy są catchweighty i czy walki są o pas, pozostawiamy w swoich rękach i to jest decyzja federacji. Nie chcemy, żeby Mamed walczył o pas, nie mając możliwości w takiej pełnej higienie zawodowej, w jakiej pasa się broni, tego pasa broni. W związku z czym jest to również rozwiązanie strategiczne i polityczne dla nas.
No pozwolę sobie na ostatnie pytanie. Jak ty do tego podchodzisz, Scott? Jak oceniasz tę decyzję? Czy jesteś zaskoczony, czy nie? I oddaję już mikrofon kolejnej osobie.
Yeah, obviously I'm just sat here listening, taking it all in. Top and bottom of it, Mamed doesn't want 5 rounds. He can say what he wants. I'm going to say that respectfully as I can. He just doesn't want 5 rounds.
Okej.
He was the champion. Obviously, I came and got the belt. I understand if I were, like, not again, I mean with respect, if I were his age, I would want to fight 3 rounds.
On był mistrzem, on miał pas, to jest jego decyzja, ja ją oczywiście zaakceptuję.
And so here we are.
Gdyby to była walka o pas, byłbym na nią gotowy, jeśli nie, cieszę się, że możemy się ze sobą zmierzyć.
Nic nie rozumiemy, nic nie słyszymy. Można jeszcze głośniej, jak ten to tłumaczy.
Ja tak mówię? Nie wiem, może kwestia głośności? Okej. Tak, no decyzja nie jest Scotta, on był gotowy walczyć na dystansie 5 rund o pas, natomiast jeśli nie, no to cieszy się z samej możliwości walki z Mamedem, wie, że to jest były mistrz, wie, że to jest zawodnik, który miał pas, więc możliwość takiej walki to też jest duża rzecz i tutaj kwestia pasa bądź jego braku nie jest najistotniejsza.
Witam wszystkich serdecznie, Olkiewicz Mariusz, InTheCage.pl. Ja bym zaczął od pań. I pierwsze pytanie do Karoliny. Powiedziałaś po gali w Londynie, że Oli występ nie zrobił na tobie wrażenia, więc pytanie, czy on cię rozczarował, czy nie zrobił wrażenia? No bo jednak Ola skończyła tę walkę dużo efektowniej niż ty w Łodzi z Martą.
Ale przypominam, że w moim debiucie również całkiem efektownie zakończyłam swój pojedynek. Zakończenie fantastyczne, super, bardzo efektowne. Ja może wbrew pozorom <laughs> bardzo mocno kibicowałam Oli, aby to starcie wygrała, ponieważ pod prawie roku nasz pojedynek jest brany pod uwagę i ja go niezmiennie bardzo, bardzo chcę. Także cieszę się, że tak wyszło, super, gratuluję. Ale chyba nie ma co tutaj zabierać czasu antenowego, ponieważ z tego co wiem, moja rywalka bardzo zabiegała o obecność na tej gali, ponieważ podobno przygotowała dla mnie wiele takich szpileczek, także no ja jestem ciekawa, co tam na mnie można mieć. <laughs>
W takim razie oddam głos Oli. Poza tym, co oczywiście wiemy i poza tą taką mini aferką, nazwijmy to, która wybuchła w mediach społecznościowych, na Instagramach partnera Karoliny, czy tobie zależy tylko na tej sportowej rywalizacji, czy poza tym, że chcesz udowodnić, że jesteś lepsza w klatce, chcesz jednak troszeczkę utrzeć nosa Karolinie i pokazać, że jednak to ty jesteś lepszą zawodniczką?
Tylko i wyłącznie sportowa rywalizacja z mojej strony wchodzi w grę. Jeżeli chodzi o grafikę, którą wrzucił chłopiec Karoliny, no to myślę, że tutaj kolega chciał zabłysnąć, ale wyszło jak wyszło.
Ja mam w takim razie pytanie do Mameda Chalidowa. Czy wchodzi w grę rewanż o pas, jeżeli zwyciężysz w Gliwicach teraz?
Dobre pytanie. Jeżeli wygrywam, tak? Ja idę dalej, jeżeli wygrywam, to zależy, wiesz, jak Bóg da, to wygram, ale wygrywam, idę dalej. To mnie pas nie interesuje teraz. Mnie interesują walki z najlepszymi. Interesują mnie walki, co teraz wymyśli KSW później. Też ja zawsze mówię, że ja nie zabiegam do przodu i nie będę podchodził do tego w ten sposób, tylko się skupiam na tej walce, która będzie teraz. Jest to walka z mistrzem, jest to młody zawodnik, który po prostu demolował, szedł po pas i dla mnie to jest potężne wyzwanie teraz. Także na tym się skupiam. Co będzie dalej, w ogóle mnie nie interesuje. Jeżeli zobaczymy, ja nie myślę o pasie, ja myślę o tym, żeby walczyć na tym wyższym poziomie po prostu.
Twoja walka w Gliwicach to nie jest pożegnanie, to jest powrót, więc zapytam, ile planujesz walk stoczyć, czy wszystko zależy od tego, co się wydarzy 7 grudnia w Gliwicach?
Nie, czy wygrywam, czy przegrywam, jestem cały czas tutaj w KSW. Ile będę, zobaczymy.
Pytanie do Szymona Kołeckiego.
Mariusz, może poczekajmy, czy jest, już tak troszeczkę przyjąłeś, czy jest ktoś może chętny, kto chciałby jeszcze ze swojej strony zadać pytanie, a jeśli nie, to jak najbardziej zaraz do ciebie wrócimy.
Od razu skorzystam z okazji. Tomasz Majewski, Fight Sport. Damian, skąd taka decyzja? Mam tutaj na myśli przede wszystkim ten skok wagi, tak? Skąd decyzja właśnie o tym catchweight? Czy byłeś zmuszony do tego, czy po prostu sam chciałeś takiego pojedynku? Bo nikt wcześniej nie awizowałeś, że w ogóle takie opcje wchodzą w grę.
Pytasz o wagę czy o pojedynek?
Pytam o pojedynek rywala i wagę.
No pojedynek to tak jakby przy rozmowie przy obiedzie wyszedł z naszego obozu, tutaj już od razu też szczerze mówię, że to by mogła być ciekawa walka. Co prawda jest taka, że ja to się wywodzę ze sportów chwytanych, ze sportów walki, gdzie trenowałem zapasy, ale tutaj też patrząc, kiedy zakończyłem karierę zapaśniczą i przeszedłem do MMA, tutaj podobnie razem z Szymonem już mija chyba nam 3 lata, jeżeli się nie mylę, jak już gdzieś jesteśmy na tych matach, trenujemy. I że to może być bardzo ciekawa walka, tym bardziej, że to są święta, jest grudzień, te święta się gdzieś zbliżają.
Co następne, jest to starcie dwóch medalistów olimpijskich. Wiadomo, że Szymon jest większy, jest wyższy, może dominować, może być silniejszy gdzieś ode mnie, ale gdzieś te umiejętności mogą gdzieś się wyrównywać, ja mogę gdzieś być bardziej szybszy, bardziej przebiegły i może być to bardzo, bardzo fajna walka, dlatego też zdecydowaliśmy się i wyszliśmy z takim pytaniem, czy Szymon byłby zainteresowany. Jak widzicie, on też jest sportowcem z krwi, kości, nie wybiera, nie przebiera w zawodnikach. Zgodziliśmy się, umówiliśmy się właśnie w kategorii 91,5, aczkolwiek ja próbowałem, nasz tutaj cały team próbował jeszcze, żebyśmy zeszli tą tak jakby jeszcze niżej, żeby było po połowie, skoro Szymon się bije gdzieś tam w 9,3, ja w 8,4, żeby gdzieś tam się po połowie spotkać. Ale zgodziliśmy się na tą się wagę, jaka jest i co najbardziej mnie cieszy i pewnie też Szymona, że możemy się sprawdzić, że to może być naprawdę fajna walka i damy wszystkim kibicom i fanom dobre show na święta, nie? Prezent na święta, taki deserek.
Szymon, od razu, gdybyś mógł też swoją opinię na temat tego pojedynku wyrazić jakoś krótko.
Mam taką ostatnio niekomfortową sytuację, kiedy dostaję propozycję od federacji, bo z reguły dostaję jedną propozycję, nie mam zbytnio w czym przebierać, ani w kim, a z drugiej strony widzę, że jak jej nie przyjmę, to takim będzie smutno. No i nie mam generalnie wyjścia. Musiałem zaakceptować walkę z Mariuszem, zaakceptowałem walkę z Damianem. Jak gdyby sportowo ona mi bardzo pasuje, natomiast już mówiłem wielokrotnie, trudno się bić z kimś, kogo się zna, lubi i szanuje. Musiałem walczyć z Mariuszem, teraz toczę pojedynek z Damianem. Taka jest praca. Gdybym mógł wybierać i dostałbym takiego przeciwnika jak Damian, ale z innym imieniem i nazwiskiem, to wolałbym wziąć właśnie tego drugiego. No ale jest Damian i nie ma problemu. Jeżeli chodzi o wagę, to były faktycznie propozycje, żeby ta waga była niższa i pewnie w normalnych warunkach, tak jak mówię, bym się zgodził nawet na trochę jeszcze niższą, ale no ja ważyłem trochę więcej, bo tak jak już mówiłem, przez 3 miesiące robiłem wagę na wyższą, ponieważ wstępna informacja była, że będę walczył w ciężkiej w grudniu. Dlatego te 3-4 kg byłem do przodu, to już też ciężko było mi decydować się na aż taką różnicę wagi, ponieważ nigdy tego wcześniej nie robiłem.
Nie ma co ukrywać, że między waszymi teamami, mam tu na myśli Berkut WCA Fight Team i teamem Mirosława Oknińskiego Trzeszczy, to też jest dodatkowa rywalizacja, dodatkowy bodziec. To może jest tak, że po prostu gdzieś zostaliście sprowokowani do takiego pojedynku i przyjęcia.
Znaczy, żeby doszło do jakiegokolwiek ważnego pojedynku w KSW, to każde zestawienie musi zyskać aprobatę szefów i ono musi mieć sens. I na pewno konflikt mojego trenera z niektórymi zawodnikami i trenerem pewnie podsyci atmosferę, natomiast ja z dużym uznaniem zawsze odnoszę się do całego WCA, z dużym szacunkiem do Damiana trenera i jego kolegów z maty, tak samo jak i do niego, także ja tutaj nie mam żadnych konfliktów ani żadnego napięcia, zresztą z wieloma zawodnikami też się koleguję. Kiedyś też trenowaliśmy razem z niektórymi zawodnikami, którzy tam ćwiczą, także no ja niestety tego konfliktu nie podsycę, ale zakładam, że on na pewno Jakby trochę urośnie przed tą walką, a dzięki temu też pewnie zwiększy się zainteresowanie.
To jeszcze dopytam.
To poczekaj, może chwileczkę, bo faktycznie umówmy się, że maksymalnie 3 pytania. Teraz szansa dla Michała.
To ja od razu Damiana podpytam, bo słyszałem, mówiło się w kuluarach o tym, że jeżeli przyjdzie ci się <clears throat> zmierzyć z Szymonem, to będzie taka obligatoryjna sprawa odnośnie wagi, że w dzień walki tam na przykład do godziny 18 powinien wnieść tyle i tyle na wagę. Tak się gdzieś mówiło. Czy słyszałeś o tym, czy to prawda, czy są takie ustalenia?
Czy generalnie gdzieś tam <laughs> masz dobre te gumowe ucho, różne były gdzieś tam, można powiedzieć, takie rozważania. Wiadomo, tak jak Szymon sam teraz przyznał się, że on myślał, że będzie bił się w ciężkiej, gdzieś próbował, tak jakby nie gubił tej masy, a wręcz przeciwnie ją budował. To był też pomysł tak, żeby po prostu nie było jakiejś za dużej różnicy masy czy tam wagi w dniu walki, żeby po prostu w dniu walki gdzieś tam o godzinie 18 zważyć się, żeby mieć tam z 95 albo 6 po prostu na wadze, tak, żeby nie było, że ja będę bił się, będę miał 93, a Szymon tam wyjdzie, będzie miał 101, bo to jednak gdzieś ta masa gdzieś tam może gdzieś tam zaważyć na korzyść wygrywającego, czy tam tego cięższego, ale to po prostu były gdzieś tam, mówię, takie między nami gdzieś tam rozmowy, dobrze to gdzieś tam posłuchałeś, ale tak jak mówię, wszystko jest w porządku, 91,5, w piątek rano się ważymy, a później niech każdy ma w klatce tyle, ile będzie miał.
No to do Alberta, jako debiutującego w barwach KSW, powiedz mi, mieliście apetyt oczywiście, bo tak było podawane w mediach, na pas na Roberto Soldicza. Ostatecznie jest Michał Michalski, bardzo solidny zawodnik, kompletny. Czy to cię zadowala, czy to cię cieszy, czy w jaki sposób odbierasz ten debiut i taką szansę?
No, witam wszystkich. Ja przede wszystkim się bardzo cieszę, że jestem właśnie częścią takiej federacji jak KSW. Wiadomo, to jest marzenie wielu zawodników. No oczywiście, no, z Michałem przede wszystkim jesteśmy kumplami, ale na pewno jak się tam klatka zamknie, to tak jak Michał powiedział i napisał u siebie w mediach, pewnie będzie dobre koleżeńskie solo. No na pewno będziemy starać się sobie wyrządzić jak najwięcej krzywdy w walce. A wiadomo, jeśli odnośnie do Roberta, no jeśli jest się częścią jakiejś federacji, to wiadomo, zawodnik też zestawia się z innymi w swojej kategorii wagowej. Przede wszystkim trzeba mierzyć wysoko, trzeba mocno wierzyć w swoje marzenia i przede wszystkim nawet czasami nie będąc faworytem, wierzyć mocno w to, że można właśnie wyrządzić niezłą niespodziankę.
Pytanie do Macieja Kawulskiego. Maćku, walka Damiana Janikowskiego z Szymonem Kołeckim to jest walka, która porwie fanów, tak uważam. Bardzo super zestawienie, będzie bardzo dużo osób o tym mówiło, ale z drugiej strony jest to walka, gdzie jedna z gwiazd federacji przegra. Czy wy też to rozpatrywaliście pod takim względem, bo jednak no, któryś z tych panów będzie miał porażkę kolejną w rekordzie?
Wiesz co, nie słyszałem o takich zestawieniach, w których obydwaj wygrywają. Taki to jest sport, sport indywidualny.
Możemy zrobić. <laughs>
Można próbować, to by było ciekawe, ale myślę, że tym się rządzi sport indywidualny. No. Klatka zawsze pisze scenariusze i to nie jest tak, że te scenariusze są pisane tylko dla wygranych, też dla przegranych, bo to jest w danej kategorii wagowej zawsze jakiś nowy potencjał do tego, żeby zestawić tych, którzy przegrali, tych, którzy wygrali. Tak się dzieje od 15 lat w KSW, tak się dzieje już pewnie z 30 lat w światowym MMA i to jest normalna sytuacja. Naszym zadaniem jest zestawiać na daną chwilę najlepsze pojedynki. Już się nauczyliśmy dawno, że jak za dużo kunktarzymy i za dużo ustawiamy i staramy się zrobić zbyt taki scenariusz na kilka kroków, to zwykle te najlepsze pomysły po prostu uciekają, bo za pół roku mogłoby się okazać, że takie zestawienie już jest niemożliwe. Takie zestawienie, takie zestawienie, czy każde z innych, które dzisiaj tutaj zobaczycie. Cieszę się, że udało się dopiąć tą walkę, a wszystkie dywagacje dotyczące ważeń poza wagą oficjalną to są jakieś kulisowe, kuluarowe historie, które no, nie mogą mieć wpływ na walkę, bo tak naprawdę dobrze wiemy, że w MMA walczą nie kilogramy, a serce, umiejętności i myślę, że szczególnie w takim zestawieniu te kilka kilo nie będzie miało znaczenia.
To tylko pytanie do pań jeszcze. Aleksandra Rola, Karolina Owczarz. No, ja przyznam szczerze, że nie widziałem takiego zestawienia między, oczywiście w damskim MMA, żeby tak iskrzyło jak między wami.
Po mężu.
Więc Karolina, powiedz, na ile to cię motywuje i sprawiło, że wróciłaś po tej kontuzji, wracasz do zdrowia, na ile chcesz się zmierzyć z Olą, zabrakło cię na Wembley. No, na ile ten czynnik to zmotywował?
Wiesz co, jakby tutaj absolutnie nie ma znaczenia, bo ja decydując się na przygodę ze sportem, ja do tego podchodzę bardzo poważnie, jednocześnie ciesząc się tym bardzo i nie narzucając sobie żadnej presji, ale ja podchodzę do tego bardzo poważnie, więc czy jest zła krew, czy jej nie ma, ja chcę po prostu walczyć i ja chcę udowadniać, że podchodzę do tego poważnie, że może nie jestem jeszcze dobra na tyle, co bym chciała w tym, co robię, ale chcę być ciągle coraz lepsza i chcę to pokazywać kibicom. Mam Także tutaj absolutnie to, czy jest zła krew, czy jej nie ma, nie ma na to żadnego wpływu. Ja po prostu chciałabym już tę walkę bardzo mocno zamknąć, bo już mówi się o niej od roku, do 3 razy sztuka i wierzę, że tym razem do niej dojdzie.
No Khabib się spotykał z Fergusonem 4 razy.
Bez przesady, nie porównujmy jeszcze poziomów do tej walki.
Ja mam w takim razie pytanie, Karolina, z kim chciałaś walczyć w Londynie, bo wiem, że nie ja byłam pierwszym wyborem, mimo że już po mojej kontuzji bardzo szybko dałam znać organizacji, że jestem gotowa do walki. Cały czas podtrzymujesz w mediach, że chcesz tego pojedynku, natomiast no, mi menadżer przekazał inną informację, że jednak chciałaś pojedynku z kim innym, jednak tutaj obecny jeden z organizatorów, Maciej Kawulski, stwierdził, że nie ma takiej opcji.
Nie powtórzę, <laughs> nie powtórzę.
Zaczęło się.
Myślę, że w ogóle tutaj nie ma o czym mówić, ponieważ do tego pojedynku cały czas chciałam dążyć. Tak, były rzeczywiście nie tylko moje pomysły i to nie był mój wymysł, aby w Londynie stoczyć po prostu pojedynek z miejscową dziewczyną, a ten polsko-polski zostawić na polską dużą galę. Ale jak pojawiło się twoje nazwisko, przyjęłam je w ciągu paru minut, także nie dopowiadaj.
No myślę, że nie miałaś innej opcji, bo po prostu byś nie zawalczyła, gdybyś nie przyjęła tego pojedynku.
I wymyśliłam sobie kontuzję, żeby się z tobą nie zmierzyć. Tak, tak właśnie było.
Tego nie powiedziałam.
Ja mam pytanie do Scotta Askhama. Jesteś mistrzem już jakiś czas. Wiadomo, że w Polsce jesteś doskonale wszystkim rozpoznawalny i znany, za granicą również, więc pytam, czy są inne organizacje, które dobijają się, aby Scotta odbić z KSW?
No myślę, że to pytanie chyba raczej nie jest na miejscu, jeżeli Scott chce odpowiedzieć.
Sorry for taking my time to reply, guys. I'm just getting it translated in my ear.
Don't say anything.
But yeah, obviously KSW is where I'm at. I plan to stay for a long time, so that's the answer.
Jestem w KSW, jestem tu od dłuższego czasu, nie mam o czym mówić.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Bo jeżeli... Proszę, Artur.
Ja mam pytanie do Michała Michalskiego. Powrót Alberta Odzimkowskiego po dłuższej przerwie. Czy widziałeś ten pojedynek z Krzysztofem Kułakiem?
Tak, widziałem.
Czy uważasz, że to było wielkie zwycięstwo Alberta, czy jednak porażka Krzysztofa Kułaka, który wydaje się, że już jest u schyłku swojej kariery i czy oglądając ten pojedynek miałeś takie wrażenie, wow, będę musiał się wznieść na wyżyny swoich umiejętności?
Odnosząc się do walki Alberta, Albert wziął walkę, czy wygrał z Krzyśkiem w dobrej formie, czy w złej, wygrał tą walkę. On wziął, zrobił to, co miał do zrobienia, walkę wygrał i tyle. Nie będę się wypowiadał na temat tej walki, a do Alberta jak najbardziej podchodzę z ogromnym szacunkiem i dobrze o tym wiem, że muszę wznieść się na wyżyny swoich umiejętności. Zresztą w każdej walce tak jest, ale w tej walce, no wiadomo, każda nasza następna walka jest tak naprawdę walką o wszystko, jest najważniejszą walką w życiu, tak samo będzie i tym razem.
To jeszcze jedno pytanie. To chyba będzie też tak w cudzysłowie pojedynek na trybunach, bo wy słyniecie z tego, że macie za sobą wielu fanów. Kto twoim zdaniem będzie górą właśnie na tych krzesełkach w Gliwicach? Kto przywiezie więcej kibiców? Albert Odzimkowski czy ty?
Michalski Team. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja myślę, że to jest taki moment, w którym powinniśmy postawić kropkę, przynajmniej na razie, jeśli chodzi o gospodarzy i naszych gości. Ale to nie wszystko, jeśli chodzi o galę KSW 52, ponieważ teraz po raz pierwszy będziecie Państwo świadkami o takiej bezpośredniej konfrontacji, a więc zapraszamy przede wszystkim fotoreporterów, żeby przygotowali swój sprzęt do tego.